Klaudia, jesteśmy w Twojej nowej garderobie, która błyszczy tutaj w kolorach złota.
<laughs> Ja tutaj większość jednak widzę beżu, już na to złoto nie, nie spoglądam.
Dlaczego złoto? Mhm.
No ja jestem sroka, uwielbiam złoto, uwielbiam wszystko, co się, co, co się świeci. Chciałam, żeby ta garderoba właśnie była taka beżowo-złota.
Zawsze pytam bohaterów swojego cyklu o to, co ubrania ich własne powiedziałyby o ich posiadaczu. Co Twoje ubrania mogłyby powiedzieć o Tobie? Jaka jest?
No właśnie, to trochę, to trochę chyba niespójne, bo chciałam najpierw powiedzieć, że zdecydowanie powiedziałyby, że nie lubię kolorów, że wszystko e, takie bardzo, jeszcze nie widzicie, bo nie widzicie zawartości szafy, ale kolorów tam na pewno nie uświadczycie.
Mhm. To widzimy. Tak. <laughs>
E, ale z drugiej strony to by świadczyło o tym, że jestem taka spokojna, wyważona, <laughs> a tu nic bardziej mylnego, bo że
Mhm. Mhm. Ale wiesz, że Ty masz taki wizerunek ogólnie spokojny, wyważony, tak.
takiej spokojnej? No, no, no ja to jestem taka, bardziej bym powiedziała, zakręcona, <laughs> zagubiona w, cza- w czasoprzestrzeni, często spóźniona i, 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 i raczej jestem taka bardzo ekspresyjna, głośna, a kolorystyka w mojej szafie świadczyłaby o tym, że jednak jestem taką gdzieś jakąś może skrytą bardziej osobą.
O. Mhm. Mhm. Klaudia, wiem, że tutaj jeszcze nie przeniosłaś wszystkich swoich perełek, ale kilka z nich jest i tutaj moje oczy zwrócą się do tyłu, bo tam są ważne dla Ciebie torebki.
<laughs>
Czy mogłabyś coś o nich opowiedzieć?
Jest tutaj faktycznie kilka takich znaczących dla mnie torebek.
Pokażemy je?
Możemy pokazać. Naj, najcenniejszą z nich to... Już dobra, sięgnę po nią. Myślę, że do tej torebki mam zdecydowanie największy sentyment. Była to moja taka pierwsza rzecz z wyższej półki, nazwę to.
Mhm.
Zresztą dostałam ją na trzydzieste urodziny, mam do niej ogromny sentyment, tak jak rzeczy w mojej garderobie rotują, nie przywiązuję się do nich, tak zdecydowanie tej torebki na pewno yy, najprawdopodobniej nigdy się nie pozbędę.
Mhm.
Każde są wyjątkowe, każde są wyjątkowe, ponieważ to są takie nagrody bardzo często za moją ciężką pracę.
Mhm.
Mam taki rytuał, yy, od pięciu lat jeżdżę yy, na kilka miesięcy na projekt na Hotel Paradise.
Mhm.
To jest naprawdę yy, bardzo wymagający, wymagający plan i wtedy zawsze jak wracam po pracy, to y, sprawiam sobie taki torebkowy prezent i tutaj też taki jeden jest. Mój ostatni narybek, jeszcze nie noszona.
O, proszę!
Y, tak, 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 tak. I to jest właśnie nagroda za Ósmy i dziewiąty sezon <laughs> Hotelu Paradise.
Czasami przywozisz ze sobą rzeczy.
Przywożę, tak. Yy, przywożę zawsze jakiś taki yy, mały akcent, chociaż z Wietnamu przywiozłam wcale nie taki mały akcent, tylko yy, chyba taki najbardziej, yy, ro, taką najbardziej rozpoznawalną wietnamską rzecz, czyli nakrycie głowy, które, które mam tutaj.
O!
Niestety jest takie duże, że nie mieści mi się, yy, nie mieści mi się yy, tutaj na tych półkach to, to torebkowych, ale jest to tak piękne i tak charakterystyczne, że chciałam mieć taką pamiątkę z Wietnamu.
Mhm.
Ale na przykład, jeżeli jesteśmy w temacie torebek, to ta torebka przyjechała y, z Kolumbii. Szukałam takich najmniejszych straganików i, i taka sympatyczna pani siedziała i na miejscu robiła te torebki.
Klaudia, torebki już odstawiłyśmy na swoje miejsce. Teraz przyszedł czas na to, żeby otworzyć ceremonialnie może któryś z wrót tej pięknej garderoby.
Które wybierasz? Trochę tych drzwi tu jest.
I ja myślę, że zaczniemy od brzegu.
Dobra. Okej, w porządku. Ale to taka smutna szafa, bo tutaj i monokolorystyczna. <laughs> Proszę. To jest y, szafa, w której mieszczą się same czarne ubrania. Kiedyś mm, miałam zdecydowanie więcej czarnych rzeczy i pewnie, i pewnie one by wypełniły wszystkie te szafy, y, ale w związku z tym, że tak bardzo podoba mi się kolorystyka mojego całego mieszkania, to jest absolutnie beżowo, to teraz przerzuciłam się na jasne kolory y, i do tej szafy sięgam najrzadziej.
Jeszcze więcej czarnych <laughs> rzeczy. Mhm. Mhm. Twoja szafa tutaj na razie widzimy czarną część, ale właśnie jest beżowo-czarna. Czy ty rotujesz tymi kolorami tak zgodnie ze swoim nastrojem, samopoczuciem, że jak czujesz się na przykład mocna, drapieżna, to wybierasz czerń, a jak chcesz być bardziej łagodna i domowa, to jednak jest ten beż?
Przyznam szczerze, że ostatnio naprawdę no, niebywale rzadko sięgam po, ten, po, po tą czerń. Jak już to chyba to są raczej wieczory, czy wyjścia na tak zwane miasto, <laughs> na, na, na jakąś kolację z koleżankami.
Mhm. Mhm. Moje oko wypatrzyło dwie kurtki skórzane bodajże.
Tak. Tak, czarny. Oczywiście musi być akcent złoty. <laughs> Jak to, jak to na srokę, jak to na srokę yy, tak przypadło.
Tak, jest. Jak to u sroki, tak. Druga jest nieco bardziej szalona.
Nieco bardziej szalona i to jest y, bardzo fajna kurtka, bardzo ją lubię. To jest, y, to są bardzo młode dziewczyny, które mają świetny biznes, y, kupują coś z tak zwanej drugiej ręki i te rzeczy przerabiają.
Mhm.
I powstają z tego takie, takie piękne historie. Ma, mają świetne marynarki, świetne kurtki i to jest tylko, tylko ja mam taką kurtkę.
No świetne.
Nikt więcej takiej kurtki nie ma, bo to są y, takie unikatowe rzeczy.
A ty właśnie jak robisz zakupy, to jesteś takim typowym modowym freakiem, że idziesz za trendami, czy raczej starasz się podążać gdzieś takim swoim własnym kodem?
E, chyba raczej e, jakby podążam za tym, co czuję, a że jestem ubraniową nudziarą i najczęściej <laughs> chodzę O tak, czyli jakieś dżinsy i t-shirt.
Mhm.
Nie kombinuję z kolorami, może nieco bardziej z fasonami, ale yy, lubię się czuć wygodnie, a na co dzień to w ogóle w dresach chodzę.
Mhm. Ale w hotelu czasami masz na sobie kolorowe ubrania.
I to jest, to jest jedyna sytuacja, kiedy noszę kolory i wtedy wyżywam się <laughs> i na, na ten sezon jeszcze bardziej postawiłam na kolory, dlatego tak, tak.
Mhm. No właśnie, dlatego byłam zdziwiona tym, co tutaj zastałam.
Ja się sama stylizuję na hotel.
To też jest bardzo ciekawe, bo miałam pytać, czy to tak stylistki cię krzywdzą, skoro tutaj bez kolorów, a tam w kolorach.
Ja się sama stylizuję na hotel. To jest tak, dłu-, dłu-, długi czas przygotowań.
Mhm.
Część rzeczy jest szytych, część rzeczy gdzieś tam kupionych, pożyczonych. Zdecydowanie jaśniej.
Tak, zdecydowanie jaśniej. Powiedziałabym, że wiosenniej na pewno.
Wiosennie ta szafa ym, zjednoczyła się kolorystycznie z całą resztą mieszkania.
Zdecydowanie. Klaudia, ty wcześniej powiedziałaś, że twój styl jest nudny. Ja bym tego tak nie nazwała.
Mhm.
Jak ty byś go właśnie opisała może innym <laughs> słowem niż po prostu.
Niż nudny?
Tak.
<laughs> No taki monochromatyczny to zdecydowanie.
Mhm.
Uwielbiam proste formy, yy, gładkie, nie, nie toleruję, <laughs> nie akceptuję printów, wzorków.
Mhm.
Yy, jak widać, każde jedno ubranie w mojej garderobie jest absolutnie gładkie.
Zawsze tak było, czy to przyszło do ciebie z czasem?
Zawsze tak było. Zawsze.
O, to ciekawe.
Od, od, od dziecka nie, nie lubiłam tych, kiedyś były takie grochy mo-, modne, paski.
Mhm. Mhm.
I owszem, podoba mi się, jak dziewczyny, nawet teraz byłam z koleżanką na babskim wyjeździe i wszystkie kupiły sobie bluzki w paski i przeszło mi przez myśl, mówię, kurczę, one tak fajnie wyglądają w tych bluzkach w paski, może ja też powinnam jednak się zaopatrzyć, ale wiem, że, że to by była rzecz, której bym nigdy nie ubrała.
Y, a ty się kimś inspirowałaś tym względem właśnie takiego swojego bardzo estetycznego, bym powiedziała, stylu, czy to było takie totalnie twoje?
Nie mam takiej idolki y, stylistycznej.
Mama, babcia może?
O, gdybym podążała za mamą, to zdecydowanie tutaj byłoby bardzo dużo kolorów.
A w czym chodzisz najczęściej? Pokazałabyś?
Dresy, dżinsy, t-shirt. To jest absolutnie coś, czyli, czyli po prostu jakiś zestaw dresowy.
Jakaś taka ulubiona para może?
Przyznam szczerze, że bardzo często sięgam po ten zestaw i mam dokładnie tę samą bluzę i te same spodnie dresowe, ale mam trzy sztuki takich.
Mhm. Właśnie widzę komplety. Jakiego koloru nie znosi Klaudia El Dursi?
O wielu.
Takiego, którego nawet na hotel się nie ubierze. Jest taki?
Ym, hotel rządzi się innymi prawami. W życiu takim codziennym powiedziałabym, że jest to czerwień, granat i szary.
Mhm. Mhm. Mhm.
I haber.
Mhm. Właśnie czerwony wydaje mi się z taką kobiecością, a ty się kojarzysz jednak z kobiecością. Jak cię oglądamy na ściankach, to jednak ty mówisz tutaj nuda i pokazujesz mi t-shirty, ale tam zawsze są te piękne kreacje.
Z tymi kolorami to jest tak, że mam takie poczucie, że y, moja uroda jest na tyle charakterystyczna, że taki ostry kolor tylko by to jeszcze bardziej podkreślił, a ja zdecydowanie wolę to trochę przygasić.
Mhm. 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 To w takim razie jeszcze zapytam, czy wolisz być taka domowa, czy kobieca jak na ściankach?
O, zdecydowanie dresy,
<laughs>
dresy, kuchnia, cisza, spokój. To, to jest ta część mnie, którą lubię najbardziej.
Twój partner by się z tym zgodził, że woli cię w dresach <laughs> niż w pięknej sukni?
O nie! <laughs> Mój partner wolałby mnie w czymś, czego tutaj nie ma w garderobie.
Mhm.
Bo w tej garderobie nie ma ani jednej spódniczki, ani sukienki, a Jacek zawsze jak gdzieś wychodzi, mówi, no weź ubierz tą spódniczkę, no ubierz tą sukienkę.
Wspominałaś tam mimochodem, że masz jeszcze jakieś takie swoje, y, inne małe zamiłowanie.
<laughs> Dziwadła, <laughs> tak zwane.
Tak. Tego ja nie powiedziałam, to jest twoje słowo.
Tak. Dziwadła to są skarpetki. Nie lubię używanych skarpetek.
Codziennie nowe?
Może nie codziennie nowe, bo ja bardzo często chodzę na boso, ale faktycznie w tej szufladzie większość skarpetek jest nowa. Tu są same nowe skarpetki i te są takie powiedzmy używane, ale ja ubiorę maksymalnie dwa razy skarpetki.
Mhm.
<laughs> To strasznie brzmi, ja wiem, ale spokojnie. Potem te skarpetki oddaję chłopakom.
Okej. <laughs>
<laughs> Także tak jest, tak, że lądują w koszu. Oni te skarpetki nie szanują, chodzą w nich na boso, potem one są brudne.
Mhm.
No jakoś no lubię ubierać nowe skarpetki. No.
To jak już rozmawiamy o skarpetkach, to te takie jedne zwracają moją uwagę. Włochate?
Włochate. To są skarpetki, które, bo to są skarpetki do, do chodzenia po domu na boso, jak mi jest zimno w nóżki.
Wyjmiemy je, pokażemy skarpetki. Okej.
Takie nieestetyczne, one tam się nie powinny znaleźć, ale to są...
Ale rozumiem, że to są te skarpetki, które goszczą u ciebie na nodze więcej niż jeden raz.
To jest tak, to jest więcej niż jeden raz.
<laughs>
I to jest ta jedna skarpetka, która gości na nodze więcej niż jeden raz.
Są też ze złotym.
Są też ze złotem, one są również nowe, jeszcze ich nie miałam ubranych. Lubię mieć estetyczne skarpetki, no bo przecież jakbym poszła w gości i ubrałabym taką białą skarpetkę, to widać, że ona już jest taka zmęczona życiem.
Prawda?
Musi być ładna, czysta.
Przechodzimy do kolejnej szafy.
Szafa z dżinsami. Tak naprawdę to jeans to jest coś, do czego się przekonałam stosunkowo niedawno, ponieważ to w moim mniemaniu jest kolor, którego ja nie akceptuję.
Mhm.
No takie najmniej lubiane to są takie dżinsy o takim typowo granatowym kolorze, więc te noszę bardzo sporadycznie.
Ale są w szafie.
Ale są w szafie, to znaczy, że niedawno musiały być noszone, ponieważ my mieszkamy tutaj od września, Więc to są takie rzeczy, które noszę na bieżąco.
Mhm.
Ostatnio mój taki ukochany krój, ale może to nie jest ukochany kolor, to są <laughs> szerokie, szerokie, yy, proste nogawki, wszystko w oversize. O proszę bardzo, mówi, że się niczym nie różnią. A tu dżinsy złote.
No to te, te wyciągnijmy, te wyciągnijmy.
<laughs> Dżinsy złote.
To jest, powiedziałabym, że szaleństwo jak na ciebie w ogóle.
Jak na mnie to jest bardzo duże szaleństwo. Te dżinsy nawet były ze mną w Wietnamie i nawet miałam je ubrane do stylizacji. Yy, no, uważam, że jest to...
Na co dzień raczej cię w nich chyba nie spotkamy.
Na co dzień raczej nie, chociaż kto wie, kto wie.
Mhm.
Na razie sobie tutaj.
A jakaś para, którą nosisz najczęściej, tak aż do przesady?
Yy, to już, to już. No, takie moje ulubione to są tu. Te jasne. O, bardzo lubię te dwie pary jeansów. Chyba to jest, yy, to są takie, które noszę najczęściej. Boże, niewyprasowane, no wstyd. <laughs> Czyli taki jasny błękit, proste, szerokie.
Mhm.
Te mają obszczępiony dół, a te taki gładki dół.
Te poszarpane. Zostawmy dżinsy, przejdźmy do butów, bo one są, powiedziałabym, że tak wyeksponowane w sposób dosyć jubilerski.
<laughs> Tak, chociaż to nie są buty, których nie noszę, bo jak widać większość z tych butów była noszona. To jest oczywiście jakaś namiastka moich butów.
Mhm.
I to jest też spełnienie takiego mojego małego marzenia. Zawsze chciałam mieć taką piękną szafkę na buty, podświetloną, szklaną, żeby te buty było widać z każdej strony.
Mhm.
W moich wyobrażeniach te buty byłyby nienoszone, <laughs> ale z tych zdecydowanie korzystam.
Mhm. Tak, właśnie bym powiedziała, że to takie typowe dziewczyńskie, dziecięce marzenie.
Tak.
Jest tutaj dużo szpilek, dużo wysokich szpilek.
Tak.
Które są twoje ulubione?
Y, ulubione, ulubione, ulubione. Te bardzo lubię. Oczywiście musi się pojawi-, pojawić ten kolor złoty. One są y, nie dość, że bardzo wygodne, to takie bardzo efektowne.
No właśnie z tą wygodą czasami jest różnie. Czy są buty, które są ładne w tej kolekcji?
Tak. W tych absolutnie się nie da chodzić. To jest najgorszy but, bardzo popularny, ale to jest but, w którym w ogóle nie da się chodzić.
Wszyscy mówią to samo.
Nawet nie da się siedzieć. <laughs> Po prostu ten profil tej stopy jest y, wybitnie niewygodny.
Ale rozumiem, że reszta jest yy, biegana.
Tak, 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 absolutnie. Reszta to są buty, które, które używam, nawet które mam wiele lat.
Klaudia, nie da się ukryć, że ta szafa, garderoba w sumie robi wrażenie i nie mówię tutaj tylko o tych złotych elementach, ale to wszystko, jak to ułożyłaś, jest po prostu jakoś tam katalogowo-bajkowe, bym powiedziała. Czy ty jako mała dziewczynka w ogóle kiedyś pomyślałabyś, że będziesz miała taką garderobę marzeń?
Yy, ojej, no na pewno sobie wyobrażałam i widziałam się w takiej garderobie, ale, yy, ale, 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 ale no bardzo cieszę się, że jest taka, że, że mam taką szansę, że mogłam sobie stworzyć taki mały swój wymarzony kącik.
<laughs> A ubrania, twoje własne ubrania, co ci dają tak na co dzień?
Dla mnie ubrania przede wszystkim muszą być komfortowe i wygodne. I myślę, tak jak buty jestem w stanie...
Mhm.
I z ubraniami też mam tak, że tak jak na akcesoria, czyli torebki i buty, nie jest mi żal wydać kasę, lubię.
Mhm.
Tak, ubrania, dla mnie to jest jednak materiał, on się szybko niszczy, brudzi.
Mhm.
Lubię te ubrania zmieniać, wymieniać i raczej sięgam po te takie tańsze, popularne sieciówki niż wyższą półkę.